Pszczelarze przygotowują się do zimy.
To jest ten moment, w którym zabieramy ostatni miód i w zamian za ten miód musimy pszczołom dać pokarm na zimę.
Jaka będzie przyszłość Term Cieplickich?
Niestety będziemy, nie wiem, pierwszym czy, czy, czy jednym z pierwszych podmiotów, który po prostu będzie musiał ogłosić upadłość i zamknąć firmę po prostu i czekać na lepsze czasy.
Profesor Jerzy Bralczyk będzie gościł w KANS.
Tę uroczystość uświetni swoim wykładem inauguracyjnym doskonały językoznawca, guru języka polskiego, profesor Jerzy Bralczyk.
Dzień dobry Państwu, jest czwartek, szóstego października. Kamila Krawiecka-Bryl. Rozpoczynamy serwis informacyjny. O ile musiałyby podrożeć bilety, żeby Termy Cieplickie przy wzroście opłat za media nadal funkcjonowały? Wczoraj odbyła się konferencja prasowa w tej sprawie.
Ja jestem po prostu zaszokowany.
Chodzi o oferty, które wpłynęły do Urzędu Miasta Jelenia Góra w związku z przetargiem na dostawę energii elektrycznej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty. Przypomnijmy, do tej pory miasto płaciło ponad pięć i pół miliona złotych brutto rocznie, a według zaproponowanej najtańszej oferty kwota ta ma wzrosnąć do ponad czterdziestu dwóch milionów złotych.
Jeżeli to będzie szło w tym kierunku, no to trzeba jasno powiedzieć, że niestety będziemy, nie wiem, pierwszym czy, czy, czy jednym z pierwszych podmiotów, który po prostu będzie musiał ogłosić upadłość i zamknąć firmę po prostu i czekać na lepsze czasy, bo nie ma sytuacji, no nawet tak jak mówiłem, sięganie absurdalnie do tych takich, można powiedzieć, wyświechtanych w cudzysłowie argumentów, to zredukujcie zatrudnienie, redukujemy zatrudnienia, nie ma ludzi i dalej nie, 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 nie bilansuje się, że tak powiem, pokrycia wszystkich kosztów.
O ile musiałyby wzrosnąć ceny biletów, żeby Termy Cieplickie przy wzroście opłat za media nadal mogły funkcjonować?
Bilety normalne w godzinę od ósmej do dziewiątej dwadzieścia złotych, wzrost na trzydzieści pięć. Druga grupa to jest dziewiąta dziewiętnasta z czterdziestu jeden na sześćdziesiąt. Potem dziewiętnasta dwudziesta druga z trzydziestu siedmiu na czterdzieści pięć. No i później to jest jeszcze, jeżeli uwzględnia się też spa, bo te bilety są dzielone z dostępem do spa i bez dostępu do spa, z czterdziestu sześciu na sześćdziesiąt pięć, czterdziestu dwóch na pięćdziesiąt, z dziewięćdziesięciu na sto dziesięć. No to są ceny, ja powiem Państwu, przynajmniej jak tu już jestem parę lat, to są ceny nieakceptowalne dla klienta. Naprawdę. I, i można sobie, bo przeliczyć i, i być może, bo, bo cennik też zatwierdzany jest przez pana prezydenta, jeżeli nawet by zatwierdził ten cennik, który bilansuje wzrost tych cen, to nie ma nikogo. My dzisiaj zamykamy.
Pytanie także, czy planowane inwestycje będą możliwe do zrealizowania.
My się przymierzamy, w tej chwili jesteśmy na etapie rozpoczęcia procesu projektowania. Chcieliśmy na Sudeckiej uruchomić pierwszą halę tenisową i teraz ja nie wiem, co ja mam robić, nie?
Ja byłem przygotowany, chcę to zrobić, <laughs> natomiast patrząc na to, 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 to nie wiem. No, wydaje mi się, że, że dochodzimy już do y, granic takiego absurdu, że ja powiem szczerze, nie wiem, może moja wyobraźnia tak daleko nie sięga, ale, ale nie, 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 no nie jestem w stanie w ogóle nawet, że tak powiem, racjonalnie e, zaproponować jakiegoś rozwiązania. I tak jak mówiłem Państwu na początku, nie wiem, jaki będzie dalszy bieg wydarzeń. Prawdopodobnie pan prezydent unieważni ten przetarg. Nie wiem, czy kolejny przetarg w ogóle cokolwiek zmieni, jaka będzie strategia. Natomiast jesteśmy w sytuacji takiej, w której, no nie wiem, być może nie jest to najistotniejszy obszar usług, jaką my prowadzimy, bo dzisiaj sprowadzamy się do tego, żeby mieć chleb, coś do chleba i, i, i praktycznie uwsteczniamy się, że tak powiem, w swoim rozwoju. Niedługo będziemy zamykać, nie wiem, teatry, kina, bo nie będzie stać po prostu przy takich drogich mediach na utrzymanie tego wszystkiego. Do końca roku funkcjonujemy, <laughs> także oferujemy swoje usługi, a, a zobaczymy, co, co, co po pierwszym stycznia.
Zimowanie pszczół trwa zazwyczaj od listopada do marca. Aby zimowla przebiegała prawidłowo, muszą być spełnione jednak pewne warunki. Niektóre są zależne od staranności i sumienności pszczelarza. Materiał Adriana Andruszkiewicza.
Ostatni miód został zamknięty w szklanych słojach. Dostępne jest wiele rodzajów, między innymi rzepakowy, lipowy czy wrzosowy. Aktualnie bartnicy przygotowują pszczoły do zimowli.
Zamykamy i prawda, żeby miały ciepło.
To jest ten moment, w którym zabieramy ostatni miód i w zamian za ten miód musimy pszczołom dać pokarm na zimę, czyli cukier rozpuszczony w wodzie bądź specjalne pasze na bazie cukru, czy to pochodzącego z pszenicy, czy też z buraka cukrowego.
Staram się pszczół nie
Takiego pokarmu potrzeba około dziesięć do piętnastu kilogramów w zależności od siły rodziny.
Właśnie tak to powinno wyglądać. Ten pokarm powinien być wybrany. Tu już to możemy zabrać. O, jeśli spojrzymy do takiego ula, o, to tutaj taki ul, który już powiedzmy jest gotowy do zimy. Proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. O, tu jest pokarm na zimę, zasklepiony przez pszczoły.
Bardzo ważnym aspektem przygotowań do zimy jest także leczenie pszczół. Waroza to roztocze, które atakuje dorosłe osobniki pszczół miodnych i może spowodować straty w rodzinach pszczelich. Niestety, ale roztocz ta nie posiada naturalnych wrogów, a z powodu ekspansywności tego szkodnika pszczoły wymagają corocznej kuracji.
Jest to taki kleszcz, który wpija się w ciało pszczoły, pije limfę, powoduje różnego rodzaju choroby, przenosi je z wektorem wirusów, chorób bakteryjnych i przede wszyst-, przede wszystkim takich wirusów groźnych dla pszczół. Musimy go wyeliminować. Możemy to zrobić w dwojaki sposób, albo oparami kwasów, bądź też specjalnie dedykowanymi lekami dla pszczół.
Przystępujemy do leczenia pszczół tabletkami. O, podpalamy tabletkę.
Powinno się to robić w rękawiczkach i w masce, ponieważ te środki są dla człowieka szkodliwe. O. Tabletka się rozpaliła. Puszczamy wentylator. Jeszcze możemy tutaj ją troszeczkę podpalić mocniej. O. Już się ten dym, prawda, wydobywa. Proszę zobaczyć. O. Wkładamy takie coś do ula. O, gdzie tu jest? O. No i pszczoły są leczone.
Wspomniane prace to nie jedyne, jakie trzeba wykonać, a o szczegółach dowiecie się Państwo w najnowszym programie, który w najbliższym czasie ukaże się na naszej antenie.
Uroczysta inauguracja roku akademickiego Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych w Jeleniej Górze odbędzie się już po raz dwudziesty czwarty. Gościem szczególnym tego wydarzenia będzie profesor Jerzy Bralczyk, wybitny językoznawca, profesor nauk humanistycznych na Uniwersytecie Warszawskim, specjalista w zakresie języka mediów, reklamy i polityki, który wygłosi wykład inauguracyjny o funkcjach języka. Uroczysta inauguracja roku akademickiego Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych w Jeleniej Górze odbędzie się siedemnastego października w murach Teatru imienia Cypriana Kamila Norwida w Jeleniej Górze. Start godzina dwunasta.
Tę uroczystość uświetni swoim wykładem inauguracyjnym doskonały językoznawca, guru języka polskiego, profesor Jerzy Bralczyk.
Uroczystość uświetni również koncert chóru Filharmonii Dolnośląskiej, a na studentów w ramach Otrzęsin czeka także impreza.
Impreza w Skylabie dla młodzieży. Studenci pierwszego roku wejście za darmo, studenci drugiego i trzeciego roku minimalna stawka.
W związku z inauguracją roku akademickiego Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych w Jeleniej Górze władze uczelni planują liczne niespodzianki, dlatego warto śledzić profil KANS na Instagramie i Facebooku. Mamy dla Państwa jeszcze dwie informacje. Kino Helios zaprasza na seansę. Od jutra do następnego czwartku zacznie obowiązywać nowy repertuar, a w nim do zobaczenia będzie horror Apokawixa, familijny film Mija i ja, komedia romantyczna Miłość na pierwszą stronę oraz biograficzny Ania. Poza tym wyświetlane będą filmy w ramach stałych heliosowych cykli Helios dla dzieci, Kino Konesera i Kultura Dostępna. Więcej informacji na w w w kropka helios kropka p l. A piątego października ruszyło głosowanie w ramach Jeleniogórskiego Budżetu Obywatelskiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Tym razem miasto musiało przeznaczyć na ten cel dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Każdy mieszkaniec Jeleniej Góry może poprzeć realizację trzech zadań. Wszystkich poddanych pod głosowanie jest dwadzieścia dziewięć.
Po jednym z każdej kategorii. Przypominamy, wzorem lat ubiegłych zadania podzielone zostały na trzy kategorie. Projekty twarde, inwestycyjne, miękkie, społeczne oraz zielone, ekologiczne. Głosowanie odbywa się za pośrednictwem platformy j b o kropka jelenia gora kropka p l do dwunastego października do godziny czternastej. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja dziękuję za uwagę, życzę Państwu dobrego popołudnia. Do zobaczenia.